Witam serdecznie, Ryszard Borowiecki. Dosłownie mamy czas, który otwiera nowe nasze marzenia. Tylko jak one się spełnią? To Jowisz z Saturnem wkroczyli na teren wodnika, znaku wodnika, tego zodiakalnego. To chodzi o planety te dwie, czyli dokładnie Jowisza i Saturna w koniunkcji, wespół zespół. Ale wodnikiem rządzi Uran. Uran jest planetą właściwie najstarszą z nich. Jest to planeta, która rządziła kiedyś światem. Jak ten świat wyglądał? Co on wtedy i do czego dążył? To zaraz Państwu przedstawię. Przede wszystkim, jak każdy władca, chciał mieć jak najwięcej potomstwa. Lecz potomstwo raczej go nie hołubiło, więc starał się, jak to każdy władca, zniszczyć je. Zniszczyć je w prosty sposób. Wrzucał je do Tartaru. Tartar to przestrzeń właściwie, z której się nie można wydostać, bo jest jak gdyby była próżnią i bez żadnej przyszłości. Popatrzmy sobie na tego Urana jeszcze inaczej i na tą przyszłość, która nas czeka, którą właśnie rysuje ta planeta jako opiekun tego znaku wodnika. Przede wszystkim jest on troszeczkę, powiedzmy, że napalony. To też wtedy, kiedy umówił się z ziemią na swawolę, wówczas całe rodzeństwo jego Rzuciły się na niego. I właśnie Saturn odebrał mu, nazwijmy to delikatnie, przyrodzenie. I w ten sposób zakończył swoje władanie. Ale spójrzmy inaczej, tak astrologicznie jeszcze inaczej, niż by się wydawało, że jest jeszcze bardziej. Już nie wypowiem tego słowa, bo tyle razy, ile razy, ale zawsze najlepiej pięć razy powtórzyć, bo pięć razy wtedy się zapamięta na pewno. No cóż, wodnik ma naprzeciwko lwa, czyli jest wolnością, czy też boi się pychy. Ale pycha może wodnika zirytować. Przykłady to rewolucje i wszystkie działania, które były na przestrzeni naszych wieków. Ta najbliższa nam to francuska, z Napoleonem na czele, który został i tak, i tak cesarzem. No i ta rosyjska, gdzie właściwie konsumował i to wszystko no, sporo lat zro- zrobiło nam awanturę i także uciśnienie nas i nas wszystkich, czyli rodaków. I w tej chwili właściwie byśmy mogli powiedzieć, że uran jest troszeczkę niemiły. Czyżby? Ale w kwadraturze ma byka, więc walczy z tym posiadaniem. Z tą całą agresją, kiedy coś mamy. Coś mamy i posiadamy, więc oddajmy to kolektywowi. Kolektyw zaopiekuje się tym dosłownie i, jak to się mówi, wrzuci wspólną kotłownię, a w tej kotłowni, no cóż, tartar nieprzenikniony, spragniony ciągle czegoś nowego, ale za to jak frasobliwego jest wrzucony i znika. Po drugiej stronie naszego byka przecież znajduje się skorpion. To przecież wszyscy wiedzą. Jeżeli nie wiesz, to narysuj sobie koło i rusz od barana po ryby. W międzyczasie narysuj byka, a później bliźnięta, a po bliźniętach spróbuj skreślić raka.
A jak już skreślisz tego raka, na pewno nie zapomnij o lwie. A jeżeli już zapomnisz o tym lwie, tragedia by się stała, narysuj pannę, bo ona ci tego nie wybaczy nigdy. No i po pannie wagę, bo przecież ona jest naprzeciw twojego barana. Tego, od którego rozpoczął się korowód, a potem skorpion, po skorpionie strzelec, a potem koziorożec, no i ten nasz wodnik. I ryby kończą. Jesteś już doskonały. Poznałeś koło, a w tym kole zaznacz kwadraturę. Kwadratura od wodnika do lwa i potem od byka do skorpiona. Już będziesz wiedział, co komu grozi. Kwadratury są najstraszniejsze. Tą kwadraturę oczywiście otwiera. Jeżeli spojrzymy się na to niefrasobliwie, oczywiście, że byk. Później przechodzimy do opozycji, czy do lwa. A już kończąc, uderzymy w skorpiona. I już mamy właściwie zamknięcie całej naszej historii. Jak można żyć ze skorpionem na górze, kiedy skorpion jest właściwie psychologicznym wróżem? On układa nam życie dokładnie tak, jakbyśmy chcieli. Co może nie jest tak. Może myślę inaczej? Oj, człowieczku drogi, zastanów się. Czy on, czy ten szczał zaszczyku jest rzeczywiście prawdą? Przecież po drugiej stronie skorpiona mamy byka. Po co? Już powiedziałem, <laughs> możesz cofnąć się. Przecież pamiętasz. Chyba nie jesteś już niewiedzący. Niewiedząca jest tylko niewiasta. Basta! Pamiętaj o tym, że żyjesz w tym świecie i jesteś taki, jakim cię stworzył. Ale Bóg, a nie człowiek. Chociaż Chrystus był człowiekiem, ale wtedy był zwiastun i przyszedł. Był aniołem. A Bóg natknął tą kobietę i ona Poczęła to dziecko. Ale to było, wiesz ile lat? Sześć lat przed tą historią, bo wtedy właśnie Jowisz i Saturn wszedł w znak ryb. A teraz nic się nie stało, tylko <clears throat> epoka się zmienia i w tej epoce będziesz musiał być. Może nie ty, tylko twoi następcy i żeby żyli godnie, od ciebie to zależy, jak pojmiesz ten czas, który jest przed nami. Jak będziesz go realizował. No cóż, można by też w trygon uderzyć. W trygonie dla wodnika no, najważniejsze są bliźnięta. Ale po bliźniętach mamy wagę, równowagę, która zawsze wycofuje się ze swoim planem. Ona zawsze myśli tylko w ten sposób, no cóż, jest dobrze, jest świetnie, nie będzie nic się działo. Niech tak już będzie, jak chcesz. Ukochany, i zrobi dla ciebie kompletnie wszystko. Mm, nawet i zaświntuszy. Bo waga z miłości zrobi do ciebie kompletnie wszystko. Nawet powiesi się na drzewie, bo tak chciałeś. Tylko czy to jest cel tego naszego bytu i bycia w bycie szalonym? <laughs> I to ci się podoba? Czy chcesz wygrać sam sobą? Kim jesteś, że się pytasz? Kim jesteś, że błądzisz? Kim jesteś, że nie zadajesz ciosu prawdy? Lecz lękasz się każdego słowa i uważasz, że kto inny ci będzie wyznaczał kierunek? To jest przecież siła skorpiona. A gdzie twoja siła byka? Jest na dole? Nie boisz się, że ktoś ci zgarnie ziemię spod twoich stóp? Nie boisz się tego, że nagle zostaniesz goły? Czy nie przypomina ci to to stodoły, którą cię po prostu szantażują? Przecież ona płonie, a ty tam jesteś i nie rozumiesz, że trzeba wyjść z niej? Chcesz w niej być? O marny! Nie rozumiesz jednego, że najważniejsze w tym wszystkim jest to, że świat zwariował, a ty w nim oszalałeś? Czy głupka rżniesz strasznego? Co jest?
Lew ryczy? <laughs> No niech sobie ryczy. To co? Jesteś lwiasty, czy też nie? Czy masz na sobie jarzmo tego lwa prawdy? Bo lew jest prawdziwy. Jest królem zwierząt. Więc bądź nim. Nie bój się. Przestrzegaj praw przyrody. Przyroda jest niemiłosierna, tak jak Bóg i przestrzeń. Planety nic nie chcą od ciebie, lecz one poruszają się swoim rytmem i wyznaczają drogę wolności. Za każdym razem. To ty szarżujesz. W swoich myślach masz chyba katastrofę. A co by było, jakbyś miał wolność i piękno? Co by było, jakby się rozgłosił to piękno? Ten lew by stanął ze swoim synem, małym lwiątkiem. Przecież to puszczałeś swoim synom, czy ty oglądałeś jako dziecko? Król lew, wspaniały, ta historia. Ale on to małe lwiątko musiało przeżyć. Niezłe perypetie. Przez kogo? Przez myśliwego, tego skorpiona? Jak to sobie wyobrażasz? Ten strzał usypiający nas wszystkich? Bagatela rozwesela nas wszystkich humor. Wodnika? Wodnik faktycznie czasami lubi być wesoły i czasami nie taka w tym jest prawda. A w rzeczywistości wolność, wolność, ale którą? Tą bezpieczną, czy tą na krawędzi nieszczęścia? Bo w rzeczywistości wolność ucieczki do Tartaru z uranem jest możliwa, bo on jest władcą tego. On tam jest cały czas i tego przestrzega, że wolność jest właściwie dla nas filozofią naszego życia. Właśnie tych czterech, trzech znaków, czterech razem, w kwadraturze stojąc, one pilnują. Po to masz władzę i nazwijmy to konstytucję, którą także ty wymyśliłeś, twoi przodkowie, nikt kto inny. Byliśmy następni, którzy na to wpadli. I tam był też król, który to podpisał.
Nie musisz kroczyć po łazienkach, ale jesteś w nich dumny, że był taki ktoś, kto wiedział, co robi. Bo czas był okrutny. Czy ma on wrócić? <laughs> Nie ma problemu. Wrócić zawsze może. Lęk, strach i panika. Co wybierasz? Zastanów się. Żegnam. Do zobaczenia. A o dalszym ciągu poinformuję, bo będzie na pewno, bo to jest niekończąca się historia prawdy okrutnej, która bardzo boli każdego z nas wewnątrz serca, lecz boi się powiedzieć prawdzie w oczy. Jesteś, więc witaj w prawdzie. Do zobaczenia.